20 listopada 1946 roku Teatr Wybrzeże zainaugurował swoją działalność pierwszą premierą. W gmachu zwanym Stodołą wystawiono Homera i Orchideę Tadeusza Gajcego w reżyserii Iwo Galla. Budynek przy Targu Węglowym po wojnie był zrujnowany, dlatego artyści zostali skierowani przez Ministerstwo Kultury i Sztuki na Plac Grunwaldzki w Gdyni do poniemieckiej hali widowiskowo-koncertowej. Zespół Nowego Miejskiego Teatru tworzyli aktorzy i absolwenci studia dramatycznego z Krakowa, którzy w sierpniu przyjechali na Wybrzeże wraz z powołanym na dyrektora Iwo Gallem. Wśród 31 aktorów znaleźli się między innymi Ludwik Benoit, Anatol Kobyliński, Włodzimierz Kwaskowski, Barbara Krafftówna, Bronisław Pawlik, Zofia Perczyńska. Teatr, choć miejski, musiał być niemal samowystarczalny, gdyż miasto pokrywało jedynie koszty światła i opału. Opłacano też etaty palacza, dozorcy, trzech bileterek i sprzątaczki. Artystów ulokowano w pohotelowym, nieumeblowanym budynku Riviera przy plaży, gdzie samodzielnie tworzyli zaplecze mieszkalne i wspólnie gotowali w teatralnej kuchni. Próby prowadzono w dawnej sali restauracyjnej. Bliżej premiery próby odbywały się na scenie w trakcie remontu stodoły. Artyści pracowali jednocześnie z parkieciarzami. Iwo Gall wspominał, że mimo zimna aktorzy nie dali za wygraną i w cienkich greckich tunikach włożonych na nagie ciała sini, skostniali z zimna, próbowali z niebywałą powagą. Recenzenci docenili cały zespół, zarówno role indywidualne i zbiorowe za ekspresyjnie wypowiadane poetyckie słowo. Iwo Gall pełnił funkcję dyrektora przez 3 sezony. W ramach działalności pedagogicznej wraz z żoną Haliną Gallową otworzył przy teatrze studio, gdzie kładł szczególny nacisk na budowanie teatralnej wspólnoty, co stanowiło pokłosie jego pracy redutowej.
Stworzył kilka spektakli, które przeszły do historii polskiego teatru, ale nie udało mu się przekonać do siebie miejscowej publiczności. Krytycy określali jego autorski teatr jako wysublimowany, szczery, młody i zdystansowany wobec polityki, a na to ostatnie w 1949 roku nie było już miejsca.